Dobry wieczór, kochani, witam Was bardzo serdecznie. Nie muszę tutaj przedstawiać, kto jest i co. Jesteśmy po marszu w Rzeszowie, Marszu Pamięci Ofiar Rzezi Wołyńskiej, organizowany przez Stowarzyszenie Polskie Wolne Podkarpacie. Jest z nami, no nie muszę, ale powiem, kamraci są z nami, pan Wojciech Olszański. Jak było, jak wrażenia i no i co z tą Polską dalej?
Słuchaj, wrażenia bardzo dobre. Rzeszów jest mi bliski mojemu sercu, bo miałem żonę z Markowej. Łańcut jest bliski mojemu sercu i Rzeszów też. Piękne macie starówkę i powiem tak. Cieszę się, że Rzeszów jest Rzeszowem, a nie Mojżeszowem. Będę to zawsze podkreślał. Piękny marsz, atmosfera podniosło znaczenie naszego spotkania. Smutne bardzo. Spotkanie samoobronne, ponieważ spotkaliśmy się po to, żeby się bronić. Wspominanie tych ofiar rzezi wołyńskiej to jest walka o naszą przyszłość, ludzie. To jest walka o naszą przyszłość. Jeśli odpuścimy ten temat, to nasi wrogowie będą wiedzieli, że można z nami zrobić wszystko. Dlatego ważna była uroczystość dzisiaj w gminie Jarocin, tego pomnika. Wbudowaliśmy tam kamień erekcyjny pod ten pomnik. To wielka rzecz. Obserwowane to jest, analizowane przez wybitnych socjotechników. I tylko patrzą, czy można nas rozjechać, docisnąć, czy trzeba z nami delikatnie. I mówiłem to i powtórzę. To, że nie zostaliśmy popędzeni na wojnę na Ukrainę, to tylko dlatego, że mamy świadomość tej rzezi. Ci ludzie, którzy tam zostali zabici, zamordowani, zarżnięci, bronią teraz naszego pokoju. Pamięć o nich broni naszego pokoju. Miejcie tego świadomość, dlatego w naszym interesie, już nawet tak powiedziałbym cynicznie, jeśli chcesz, żeby żyć nie w wojnie, ale w pokoju, żeby przyszłość twoja dzieci była zapewniona, to nie masz wyboru, Polaku. Musisz bronić pamięci pomordowanych na wschodzie, na Wołyniu.
Panie stryju, bo tak się umówiliśmy, że będę się zwracać stryju bez panie.
Stryju bezpanie, stryju, tak.
No ale widzimy, że no, frekwencja nie była najlepsza, nie była najgorsza. TVP3 nie zawiodła, ale zawiodła Ręka Boska. Księdza nie było, odmówili nam z kurii.
To nie ręka boska, Karolina, nie.
Proszę o komentarzyk.
Powiem ci tak.
Ręka Boska tu na ziemi, teoretycznie.
Klecha się zestrachał. Po prostu.
Ale to z kurii mieli być, aż to nie, że tam kogoś mieliśmy zaciągnąć.
No to a co to? Słuchaj,
Maila nawet mamy, że mieli być, a nie było.
ja najbardziej cenię zwykłych proboszczów, Natomiast...
Tylko że zwykły by tu się bał tak z drogi przyjść, więc zapisaliśmy oficjalnie do kurii. Kuria napisała, że będzie miał być ksiądz Piotr Steczkowski.
Ale go nie było.
No ale go nie było, no.
No to źle zrobił, dlatego że przyjść pomodlić się za duszę, jak to powiedział Grzegorz Braun, za duszę pomordowanych, odprawić chociażby fragment ceremoniału żałobnego, to jest jego obowiązkiem. On po to został wyświęcony. Nie chce być, to powiem tak. Nie chce być. Chodź Marcin, chodź, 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 chodź.
Zdjęcie.
Poczekaj, poczekaj, skończę.
Zaraz zdjęcia, ja byłam pierwsza w kolejce, zaraz skończymy.
Chodź, chodź. Mamy tutaj Marcina Osadowskiego.
A, żywca robicie, dobrze.
Nie, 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 nagrywamy, nagrywamy.
Tak, robimy żywca, chodź, chodź. Jadłeś bigos, to cię nie wołaliśmy.
Tak, tak. Weź krzesełko sobie, synek. O, chodź, o, o.
Nie, siedź Kalinka sobie tak. No ja tak jako informatyk na kolanko, o.
Słuchaj. Chciałem tak powiedzieć.
Okej.
Powiem tak. Proszę księdza. Nie było księdza, zjawi się inny kapłan. Jaki? No z innego kościoła. Teraz widzimy, powstają bardzo ciekawe ruchy. To tak jak w Ameryce. Polski Kościół katolicki powstał w Ameryce na początku XX wieku, ponieważ nikt nie chciał Polaków do kościoła żadnego przyjąć. W końcu się Polacy zdenerwowali i założyli własny kościół. A potem ci Polacy z armią Hallera przyjechali ratować Polskę, więc ostrożnie, dłużej klasztora niż przeora. Brzydzisz się nami, rozumiem, że nie brzydzisz się kim innym. Popełniasz błąd, bo to my ci jeść dajemy. Już nie chcę zaostrzać sytuacji, Karolina. No.
Otóż to.
No.
No otóż to, ale jednak organizowaliśmy to, więc no, nie powinno tak to wyglądać, o czymś to niestety świadczy.
Przynajmniej powinni mieć na tyle w sobie odwagi, żeby zadzwonić, powiedzieć, że rezygnujemy nie wiem, z opieki duszpasterskiej, czy nie możemy, a tu zero informacji. Oczekuję, że przyjdzie ksiądz, wiecie, że tak ma być i nie przychodzi.
Karolina, my spaliliśmy statut kaliski.
A co? Serio? Nie widziałam.
No spaliliśmy.
<laughs>
Brawo, brawo. <laughs> Nie wyda nas na przesłuchaniach. Zuch dziewczyna. I słuchaj, jedni z pierwszych, którzy nas potępili, to był episkopat polski. Episkopat
Episkopat, który zawsze bierze wodę w usta i
taki wstrzemięźliwy jest.
My już wyruszamy.
Poczekaj, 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 poczekaj chwilę.
Nagrywacie coś?
Tak, poczekaj, Zygmunt.
Nie.
Nagrywamy dla Karoliny.
Tak, tak. Nagrywamy, już kończymy.
Zaraz przyjdziemy.
Bo już jedziemy, chcemy się
Poczekajcie, 5 minut, dajcie.
Już jedziemy, ja też jadę, bo dzieci prawie płaczą.
Tak.
jak widzicie Państwo, wszyscy by chcieli.
Episkopat się tak wyrwał, a statut kaliski jest fałszywką, udowodnioną przez wybitne, przez biskupa Oleśnickiego, króla Kazimierza Jagiellończyka, a potem Romualda Hubę. A myślicie, że się przejmujemy, że nas biskupi potępili? Nie, będą nowi biskupi. Będą biskupi narodowi. Już tacy są.
Nawet dobrze, że potąpili, bo wyskoczyli z tekstem, że to są przywileje, tak?
No.
I dopiero wtedy żydostwo się obudziło. Co?
Jaki przywilej, tylko równouprawnienie, tak.
Tak, nic nie mówić. Nic. Tak, tak. Także słuchaj, Karolina, gratulujemy Ci marszu, bo był piękny.
Ale macie też jasność, z kim macie.
Tak, nie przejmuj się frekwencją.
A to, no, ja się ogólnie bardzo cieszę, serce rośnie, myślę, że byliśmy.
Frekwencja była dobra. Frekwencja, bo wiesz, Marcin na żywcu czytał komentarze, gdzie ludzie pisali, szkoda, że nie byłem.
Były dzieci.
Mówiłem o tym Karolinie, tak.
Mówiłeś, bardzo dobrze. No.
No i to właśnie jest coś, do czego warto się odnieść.
Dlatego, kochani, pamiętajcie, to nie jest tak, że szkoda mi, o, fajnie było dużo osób, szkoda, że mnie nie było, tylko zero skrupułów.
<laughs>
Idę zawsze.
Marcin, jest takie powiedzenie.
Zawsze.
Jak możesz, jeszcze raz, jak możesz, jak możesz,
To musisz. To musisz.
To musi.
To musisz!
tak jest, nie ma litości, bo jeśli nie przyjdziesz, to będziesz chodził na marsze antypolskie, <laughs>
A jak?
Już drugiej okazji już nie będzie.
bo cię zmuszą. No.
A jeszcze mam pytanie, panowie, jak już tak sobie rozmawiamy i kończymy, w którą to stronę pójdzie?
No.
Kiedy już z tej złości to się przeleje i Polacy w jakiś sposób, waszym zdaniem, tu dla moich widzów, którzy może nie widzieli was jeszcze, chociaż wątpię, obudzą się tak naprawdę, bo na razie tak się dzielimy, łączymy, nie ma jakiejś jednej większej.
Co jest obudzeniem? Tylko co jest obudzeniem? To ten moment, w którym ludzie zdają sobie sprawę, że są pesymistami i uważają, że gorzej być nie może. Czy w tym momencie, w którym są optymistami i są tacy, którzy mówią jednak może, może. Czy ten moment, w którym naprawdę weźmiemy sprawy w swoje ręce i zaczniemy działać we własnym interesie. Kiedy jest przebudzenie? W momencie świadomości czy w momencie działania?
Posilę się na wytłumaczenie. Jak benzyna będzie po 20 zł.
Myślicie?
<laughs>
Nie, wtedy już będzie za późno, bo nawet nie kupią sobie benzyny, żeby się w proteście spalić.
No to dobra, 15.
Zawsze będą te.
<laughs> 15, to się obudzą.
No coś w tym takiego było, że w tej całej lockdownowej panice mówiliśmy, że... Tak, można, można. Ja już kończę, bo słyszę, że dzieci płaczą.
Tak, tak, tak.
W lockdownowej panice była mowa, że no jak nie zamordyzm, maseczki i tak dalej, to może głód. No a w stronę tego głodu to chyba wszystko powoli zmierza.
Karolina, coś ci powiem. Ja żyję w tym bardzo długo. Świadomość wojny jest coraz większa i świadomość manipulacji tą wojną jest coraz większa. Powiem tak, nie wiemy jak będzie. Róbmy swoje. My, wiesz, on jest młody chłopak, ja bym mógł być twoim ojcem spokojnie, albo i dziadkiem nawet.
A no, dziadziem to chyba nie, to takim stryjem.
A tam, dziadkiem mógłbym być. Byłem zdolny, mógłbym, tak.
On jest zdolny, on by mógł być. On jest zdolny.
Słuchaj, ja wam, tobie życzę, Marysiu, bo tutaj Marysia jest z nami, to jest ze stowarzyszenia twojego.
Tak.
Życzę wam, dziewczyny, żebyście nie popuściły ani na krok, żebyście miały czas na to, żebyście miały świetne pomysły i budujecie swoją markę.
Dzisiaj osiągnęłyście sukces. Odbyła się impreza znakomita. Jutro jest następny dzień.
Ściągnęliście Polaków.
Tak. Znowu coś się... Zakładaj kanał. To, co mówił Osadowski. On 12 lat prowadzi niezależną telewizję.
Karolina wie.
Zakładajcie kanał. Zespalajmy się, wymieniajmy się informacjami.
Pokazujcie działania, co się dzieje, tak.
Tak.
Ale jeszcze jedna rzecz. Ja chciałem bardzo o to zaapelować, bo to jest też jeden z naszych problemów. To jest opisane w oknie Overtona, czyli w tym mechanizmie przesuwania granicy. Jest tak, że zabierają nam jakieś wolności, a potem się wycofują z tego.
Tak.
I bardzo często mamy poczucie zwycięstwa, bo wycofali się.
Mhm.
Ale przepisy zostały. One za jakiś czas wracają. Zobaczcie, ile razy jest w ten sposób, że na przykład był taki, nie pamiętam, taka sytuacja, nie pamiętam szczegółu, że komuś dowalili podatek. I facet mówi, ale jak to? Przecież te prawo podatkowe od dawna nie działa. To jest prawo tam z 45 roku. No nie działa, nie działa, ale zapis jest.
Ale zadziała.
Ale zapis jest, tak? I zadziałało.
Tak.
I tu jest to samo. To, że na chwilę wycofali się z covidopsychozy i z tego działania powodującego, że każdego dnia się bali nie założyć maski, wyjść, to nie znaczy, że oni się z tego wycofali całkiem.
Już dzwoni, kończymy. Dzieci płaczą.
Dobra, tak jest. Tak.
Gdzieś się jeszcze.
Problem polega na tym, że my powinniśmy wywalczyć cofnięcie tych przepisów, a one zostały.
Mhm. Ale jest bardzo prosta sprawa, kochani. Wszystko sobie zrobimy, jak przejmiemy władzę. To takie proste.
Wybory, wybory.
Tak.
Tak?
Przejmujemy władzę, ustanawiamy prawo. Prawo ustanawia ten, kto ma władzę. Zobaczcie, Karolina świetnym by była premierem.
Dobra.
Co jej brakuje? Żona, matka, młoda.
Doświadczona.
Starczyłoby na długo, żeby była premierem, bo młoda. No, da radę.
Dla niektórych jutro jest ważniejszy dzień, bo jest prawdziwy dzień pamięci historycznej Wołynia.
Tak, tak, tak.
Pamiętajcie o tym haśle. Jeśli możesz, musisz.
Musisz. Tak jest. Nie ma zmiłuj.
Dziękujemy bardzo.
Czołem.
Otóż to, ja tylko jeszcze wspomnę, bo widzę, że piszecie o Wrocławiu.
Dziękuję, Karolino.
Jutro we Wrocławiu właśnie też jest marsz i konferencja na Placu Solidarności, więc zachęcam Was do udziału, no żebyśmy dla potomnych pamiętali, by pamiętać. Dziękuję Wam bardzo, kamraci, za rozmowę.
Dobra, czołem. Cześć.
Garda przed Karoliną.
Tak.
Możesz, musisz, dokładnie.
Tak jest.